Hejka, z tej strony Mysia Agentki.
Hejka, z tej strony my Agentki.
A dzisiaj nagrywamy grę wychowanego i z nami jest Julka.
Hej!
Tak, Julka jest z nami i teraz będziemy nagrywać grę. Pi- Julka pierwsza szuka.
I będzie nagrywała.
No, jeżeli... I właśnie niedawno oglądaliśmy, niedawno nagrywaliśmy z nią też filmik i teraz i i teraz Julka będzie szukać, a my zastopujemy jak jak już policzy do 20, to wtedy no idzie nas szukać.
Ostatnie.
Tak, to tylko się chowam tutaj na górze, bo dobra, jeszcze wiecie, że nie pokazujemy.
No. No.
No to zaczynamy.
Hejka, już szukam. Ulę, Jagodę i Kalinę. Właśnie wchodzę do pokoju Uli. Halo? Kalina! I pierwszą znalazłam Kalinę.
I teraz szukam pozos- pozostałych.
Okej. Chodź. E, na dole...
A może ktoś jeszcze jest w pokoju?
Może? Okej.
Ale, ale, ale może ktoś jeszcze być w pokoju.
Tak, ale może w tym. A widziałaś, jak reszta się chowała w tamtym pokoju?
Ale, ale, ale ja ci nie mogę mówić.
A, no tak.
Bo za tablicą mnie nie ma.
Dobra, to ja, e, to idziemy znowu do pokoju Uli.
No.
Hop, hop, halo.
Tam nie ma, bo tam nie może się skryć nikt.
Halo? Dobra, to najwyraźniej tu nikogo nie ma. To idziemy... Ej, na dole można się chować?
Nie, na górze. To, to ja, to, to ja tylko pójdę na chwilę do Dobra.
Matko, to może... Hejka!
Ja już nie A teraz tylko Jagoda.
Ula, znaleźli. No teraz jagody musimy znaleźć.
Ja nie...
Coś myślę, że ona tu będzie. Nie. Nie no.
Dobra, na razie jagody nie ma.
Dobra, to jest. Ty nagrywaj.
Dobra, ja tutaj ci podtrzymam, okej? To Julka już tutaj szuka. Może tu?
Nie no, tutaj nikogo nie ma, bo już sprawdzałam.
W łazience może?
Właśnie w łazience.
Łazienka. Nie pokazaliśmy łazienka.
Mm.
Tu jest łazienka.
Halo?
Tutaj nie wiem, czy ktoś jest.
Halo?
Może tu? Nie, Julka tu się czysto chowa.
Co tam jest?
Nikt
Tu nikt, mama nie, się nie pozwala chować w szafie.
A no dobra, to wychodzi. <clears throat> Ewakuujemy się z tego lokalu. Lokalu.
Ja się przeprosiłam tej kozy.
nie ma tu.
A, ale tam nikogo chyba nie ma, bo ja sprawdzałam już tu e, trzy razy.
A może tu?
A może w szafie, bo Kal- y, Jagoda lubi się tam szło.
Nie, nie możemy się chować.
Nie ma.
Tu na pewno nie ma? Nie.
I no chodźcie poszukamy w innym pokoju.
No.
No ale samka nie możemy.
No, no tak, a może ona o tej zasadzie zapomniała?
No.
Nie, nie. Ale ja wiem, gdzie jest schowana jagoda, ale nie powiem.
No to dajcie mi jakieś wskazówki.
M- Nie wiem, może tu.
Nie, tu, tu nie może. Ym, Ula, ja ci powiem na ucho, gdzie jest jagoda.
To ja. To. Okej.
J- Julka, ale ty nie posłuchaj.
O, dobra, Ju- Julka tu już idzie. No to znalazła Jagodę.
Ale nie musieliśmy Julce trochę podpowiedzieć, bo
Widzicie? Nie podpowiadały mi w ogóle, naprawdę.
tylko Ula pos- poszedła do i ale
No. Więc teraz.
Ja nie posłuchił, nie, prób, przyznam
Do...
no wiem,
się,
Dobrze, to.
wiem, wiem.
próbowałam posłuchiwać was, ale mi się nie udało.
To teraz Kalna liczy, a my już zatrzymujemy, to Kalna idzie.
Do.
Naprawdę próbowałam ich posłuchać, ale tylko ja
Dum, dum, dum.
Cicho szepczecie.
Ale wiecie.
To Kalna liczy tutaj.
Ale no.
Więc zatrzymujemy.
Więc
Zaraz tutaj. O.
zaraz. Zaraz. To ja już szukam. No ktoś jest w pokoju? Może tu? Nie ma. Tu? Nie ma tu na pewno w pokoju. Jest tu gdzieś. Nie ma. O, mam cię, Ula.
Dobra, ja już jestem. Ja, ja nie wiem.
No jest Ula znala, znaleziona pierwsza.
Tak, to ja nie wiem, gdzie on może być.
A może tu gdzieś? Nie, nie ma. Albo i jest. Jest Julka. Nie zauważyłam.
Myślałam, kurde, że już pójdziesz, kurczę. Wy naprawdę dobrze sprawdzacie.
A może jest tu znów?
Właśnie.
Nie. Tu nie ma.
Nie no, nie jest taka głupia, nie schowałaby się w tej samej kryjówce. Pomożemy ci szukać.
Tak, bo, bo ja naprawdę nie wiem, gdzie się schowałam. Ja najpierw...
Ja też nie wiem, ja w ogóle nie patrzyłam, kto się gdzie chowa, tylko patrzyłam, gdzie ja mogę się schować. A łazienka?
No ja nie wiem, tu?
Nie, ja tu już patrzyłam pierwszym razem.
A w łazience?
W łazience to, to nie patrzyłam, ale w łazience to wyłączaliśmy światło.
No, więc tu raczej jej nie ma. Ale...
Ale Jagoda dobrze się umie skryć.
Właśnie.
Tak jak e, kryje dobrze rzeczy.
No właśnie,
No.
A przecież
bo wy jeszcze nie wiecie o co chodzi.
No. My wymyśliliśmy sobie taką zabawę.
No bo się nie nudzi po prostu, no wybacz.
No.
Dobra, a gdzie indziej. No widzimy to.
Tu już nie ma.
nie widzicie jej?
No
Może teraz sprawdzę tu.
Dobra, mam, mam, patrzcie, mam jeden ślad po Jagodzie.
Nie mów tego Kalinie!
Dobra, a nie będę mówiła.
Nie no, ja muszę to powiedzieć.
Nie.
Boli mnie nos od tego.
No.
Masz naprawdę twardą głowę.
Albo...
Możemy ci podpowiadać jak chcesz, bo wiemy.
Okej.
Właśnie tutaj się nie można chować jakby co, więc tutaj na razie nie możemy tego pokazywać.
No. Dobra, już wyszliśmy.
Nie, tutaj nikogo nie ma, byłam sama.
Ym, A może, ym, możecie mi trochę podpowiadać, bo ja nie wiem, gdzie jest.
Dobra.
Więc może...
Jest? Nie, nie, jest e, w tamtym pokoju. No jest w waszym pokoju.
Od razu to jest byłam.
Była pod tablicą.
O, patrzcie, ona była tutaj.
Potem się przeniosłam tutaj, i, e, bo, bo myślałam, że już tu nie wejdziecie.
Pomachała nam.
Mm.
Ja się z Ulą też.
No widziałaś to, prawda?
E, dobra, to kto chce liczyć?
No.
To ja liczę.
Nie, ja tego nie się zdecydowałyście.
Dobra, to teraz ja.
Ale już nie boli nas naprawdę. Ale już trochę mniej.
Dobra, to ja już zaczynam ja i liczę.
Ba.
Raz, to ja szukam. Mam. Jeszcze tutaj od razu ją znalazłam, tutaj Julkę znalazłam. <laughs> Bo po prostu już było słychać.
No, no bo no, było słychać jak e, jestem w pobliżu chyba.
No.
Bo ja tak nie wiem.
Tutaj.
O, tam ktoś jest. Czekaj, kto tam jest?
Mam ciebie, Kalina. Właśnie nie...
O, ja myślałam, że to Jagoda. Nie no, Jagoda to się...
A- Ale ja myślałam, że drzwi się wybiło sobie, więc sobie...
Jagoda zawsze musi być znaleziona na końcu.
To. Ja nie wiem, gdzie jego da. A wy wiecie?
No ja też nie.
Mm. Dobra.
To raczej nie ma.
Ja może za firanką jest.
Nie, to już widziało.
Ale...
Dobra, to idziemy gdzieś indziej.
Ale tutaj na pewno nie ma.
Idziemy tutaj do łazienki.
Ej, ale, ale było tak.
Jest tutaj Jagoda.
Dobra,
Teraz Julka liczy i
Jak tam było ciężko?
Jagoda, Jagoda szuka.
tak.
Okej.
No, więc Jagoda
Bo Jagoda jeszcze nie była.
Tutaj szukasz czy... Ej, ty, ej, ej tutaj szukasz?
Okej, dawajcie.
Nie. Daj, no ale daj.
Hejka.
Daj mi to.
Dobra, liczymy już.
Proszę to
Jeden.
Tylko...
Ej, to ja już idę.
Ym, Ula widziała... Ula? Nie, Julka. Czy już Ula widziała?
Dobra.
Teraz tylko, gdzie jest Kalina?
Coś wam opowiem.
Wszystkie w jednym pokoju.
Dobra, coś, słuchajcie.
A Jagoda, ale Jagoda nie, nie jest tak szybko, bo ja nawet nie wiedziałam, gdzie się schować.
Dobra, to, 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 Ju- bo tu Julka była właśnie tu.
Ja ci Julka znalazłam.
Więc ja, ja, ja tak się wychyliłam tak, tak z tym, o tak, jakoś, jakoś mnie od razu znalazła.
Więc mam tylko znaleziona.
Ja myślałam, że, że, że mnie znalazła, bo po prostu pomyliła imiona, bo jestem Ula, a ona Julka.
Więc już.
Kończymy odcinek, pa!
Więc pa!